Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ciotka na działce. Nie uwierzycie, co się stało. Idąc na tą moją ukochaną działeczkę, zaczął padać deszcz. Dorwał mnie po drodze, zmokłem, przyszedłem, tutaj się wysuszyłem. No niestety włosów już nie poprawię, makijażu również, za co Was bardzo przepraszam. Słuchajcie, no i co jeszcze teraz dookoła wszędzie komary. No nie wiem, czy poradzę sobie z tymi intruzami. Te komary po prostu są tak upierdliwe, że po prostu zaraz zwariuję, właśnie gryzie mnie po plecach. Ale nie o komarach będziemy rozmawiać na działce, tylko będziemy rozmawiać o lawendzie, która również odstrasza komary. O, tutaj właśnie mam taką piękną lawendę, doniczkę. Słuchajcie, często właśnie zadajecie pytania, jak hodować, jak uprawiać lawendę, więc dzisiaj chciałbym ten odcinek poświęcić tylko i wyłącznie lawendzie, tej pięknej roślinie, która pochodzi z południa Europy. Jest mało wymagająca, więc możemy ją tak naprawdę w swoich ogrodach spokojnie, nawet przy bardzo małych umiejętnościach ogrodniczych uprawiać. W zasadzie na każdej glebie się udaje. Poza taką glebą bardzo, bardzo gliniastą, właśnie którą ja posiadam, ale ją można, tą glebę, oczywiście nie lawendę, tą glebę można spokojnie rozpulchnić troszeczkę, dodając kompostu i wtedy ta przepuszczalność jest większa, bo lawenda w zasadzie tylko czego nie lubi mokrych stóp, czyli żeby nie było, żeby woda nie stała, żeby po prostu była duża przepuszczalność gleby i w zasadzie takie wymagania są lawendy. Uwielbia stanowiska słoneczne, a więc nadaje się na pełną lampę przy tarasach, przy miejscach, gdzie mamy bezpośredni kontakt, ona wieczorem bardzo ładnie pachnie. No słuchajcie, no nie wiem, nie wytrzymam, muszę się podrapać, ten komar mnie tak gryzie. <laughs> Chciałem zachować się profesjonalnie, przepraszam. A więc dzisiaj lawenda będzie bohaterem tego odcinka. Zaraz Wam pokażę tutaj, gdzie ją posadzę, ponieważ ja najbardziej podoba mi się lawenda, jak jest sadzona takimi szpalerami, czy obsadzane są ścieżki. Natomiast ja tutaj nie mam takiego miejsca, ponieważ jeszcze jedno, co lawenda lubi, pełne słońce. I no, u mnie niestety tego słońca jest brak, ponieważ jesteśmy w sąsiedztwie bezpośredniego parku, bezpośrednio park tutaj ze mną graniczy, więc duże drzewa powodują, że słońca jest jak na lekarstwo. Więc to też ma swoje plusy, ponieważ w te upalne dni jest bardzo tutaj fajnie, sympatycznie chłodno.
No i mam mało miejsca takiego bardzo nasłonecznionego, więc nie mogę sobie pozwolić, bo chcę tutaj w zasadzie mieć większość roślin, które mi się podobają, muszę się tutaj jeszcze w przeciągu roku znaleźć, więc wymyśliłem sobie to tak sprytnie, że lawendy posadzę takimi grupkami. Zresztą zaraz Wam pokażę, bo zabieram się do sadzenia, ponieważ już dłużej nie dam rozmawiać, bo znowu komar mnie gryzie. No i słuchajcie, tutaj mamy te piękne sadzoneczki lawendy, one naprawdę są w doskonałej formie. Przed sprzedażą były jeszcze raz przycięte. Właśnie zwracajcie uwagę na to, żeby były bardzo gęstego pokroju. Sadzonki nie muszą być bardzo, bardzo wysokie. Ważne, żeby były takie rozłożyste. Tutaj zresztą widać, że były przycięte. Tutaj na nowo wytworzyły kwiatostany. Właśnie to o to chodzi, żeby sadzonki mniej więcej tak poprawnie, o tak pokażę Wam, żeby tak sadzoneczki wyglądały. Wtedy one, mamy gwarancję, że dadzą nam w przyszłym roku bardzo, bardzo ładnie się rozkrzewią, dadzą nam piękną roślinę. Zwracajmy naprawdę na to uwagę. Kupujmy takie, bym powiedział, krępę. No tutaj spójrzcie proszę, o, tutaj są takie. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Co prawda niektóre kwiatki już przekwitają, bo lawenda to ma właśnie do siebie, że jedne przekwitają, drugie tutaj pączki się zawiązują. Spójrzcie proszę, o tutaj są jeszcze nierozwinięte, czyli to jest cały urok lawendy. To są bardzo dobre, bardzo dobre sadzonki. Zresztą zaraz jak będę wysadzał, to powiem Wam w kolejnym etapie, na co należy zwracać, kierując się kupnem lawendy. Spójrzcie, no tak one powinny, tak mniej więcej powinny wyglądać na pierwszy rzut oka. Lawenda jest miododajna, więc no fajnie sadzić takie rośliny, które nie tylko pięknie pachną, nie tylko zdobią, ale też są pożyteczne dla owadów, dla pszczół. To jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. Zwracajmy na to uwagę, żeby takie właśnie rośliny sadzić. No, o zaletach lawendy można opowiadać godzinami. Przede wszystkim ona ma piękny zapach, ale jest naprawdę chyba w każdym, no i w kuchni wykorzystywana, i w przemyśle kosmetycznym, i możemy sobie robić z tego, ścinać, robić z tego takie małe bukieciki, które wykorzystujemy albo w mieszkaniu jako odstraszacz moli, ewentualnie możemy po prostu robić bardzo często takie suche kompozycje Są też tworzone z lawendy i bardzo dobrze się komponują w stylu takim prowansalskim. Jak ktoś ma dom, to jak najbardziej bardzo fajnie to się wpisuje w ten klimat. No, w kuchni, no to wiadomo, do mięs wszystkich używa, znaczy nie do wszystkich, no trudno byłoby kurczaka zrobić z lawendą, choć kto wie, jak może ktoś ma pomysł, to napiszcie, czy można kurczaka zrobić z lawendą, prawdopodobnie nie, no ale baraninę jak najbardziej z lawendą, no truskawki, w sensie powidła, truskawkowe dżemy z lawendą osobiście robię, jest to po prostu petarda, kwiatki suszone się dodaje i jest naprawdę super aromat, czyli lawenda wykorzystywana na 100 sposobów. No i już Wam pokazuję, gdzie wysadzę tą lawendę. No spójrzcie tutaj, no nie ma za dużo miejsca, bo te roślinki wszystkie, one to są nowe nasadzenia, one się wszystkie za chwilę będą rozrastały, ale słuchajcie, na lawendę zawsze musi się znaleźć miejsce. Żarty żartami. Słuchajcie, tutaj zobaczcie. No i gdzie tutaj posadzić lawendę, jak tutaj już są inne rośliny? A jeszcze jedno, co tutaj się znajduje. Na tych wolnych placach, tam pod spodem są cebule, jak myślicie? Nie tulipanów, nie krokusów. Zimowity, pięknie zimowit, zaraz jesienią mi tutaj pięknie rozkwitnie. Na szczęście pamiętam, w których miejscach cebule są, więc spokojnie ich tutaj nie wykopię. Natomiast muszę tutaj nieźle operować tą łopatką, żeby nie uszkodzić tego. Poza tym jeszcze mam plan co do tego małego ogródeczka, powiedzmy sobie tak, posadzić inne rośliny. Ja nie wiem, jak ja to zrobię, ponieważ dopiero ja tutaj nabieram rozpędu, a już nie ma miejsca. No i to jest właśnie problem każdego ogrodnika, miłośnika roślin. Kochani, już przygotowałem tutaj te wszystkie dołeczki na lawendę. Muszę niestety odłożyć kamerę, ponieważ tak się nie da w jednej ręce trzymać <laughs> kamerę, w drugiej wsadzać rośliny, ponieważ w trosce o moje rośliny muszę zaniedbać Was. Nie, żartuję. <laughs> Słuchajcie, tak mniej więcej wyglądają. Ja sobie zaraz je tutaj ładnie doformuję. Posadzę moją przecudną, pięknie pachnącą lawendę. No i pokażę Wam po prostu efekt. No, wybaczcie, że nie da rady inaczej. No oczywiście można byłoby to popróbować z kamerą, ustawić ją, no ale co będziecie widzieli mnie tylko jak wsadzam rośliny.
Kochani, udało się, lawenda została posadzona. Zobaczcie, jak ona już cudnie wygląda. A to dopiero początek tak naprawdę. Ona się rozrośnie i pamiętajcie, odległość sadzonki jednej od drugiej jest około 40 cm. Wtedy ona najpiękniej się prezentuje, rozrasta się. W zasadzie lawenda nie ma żadnych chorób. Czasami jak są bardzo obfite lato, obfituje w deszcz, może się tak stać, że troszeczkę nam złapie szarej pleśni, więc dlatego te 40 cm jest tak ważne, żeby te krzaki, które już naprawdę się rozrastają później do takich olbrzymich rozmiarów, miały przede wszystkim troszeczkę tej cyrkulacji powietrza, a wtedy nic nam na pewno lawendzie takiej nie zagrozi. Kochani, ja już z Wami się będę żegnał. Bardzo dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Zapach lawendy unosi się w całym ogródku, jest naprawdę przyjemnie. Ten odcinek robił mi się wyjątkowo przyjemnie, było pięknie, pachnąco. W przyszłym roku będzie jeszcze ładniej. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Jeśli macie jakieś pytania albo propozycje, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach, to bardzo proszę, śmiało piszcie w komentarzach. Może są tematy, które byście chcieli, żebym poruszył. Bardzo chętnie przeczytam Wasze wpisy i jak uda się coś fajnego wspólnie stworzyć, to będzie mi jeszcze bardziej przyjemnie, czyli angażujcie się również. Dziękuję Wam za Waszą obecność, za Wasze wpisy. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.